Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek z serii BSO Czołgi. Bohaterem tego odcinka jest T110E4, amerykański niszczyciel czołgów z linii wieżą. Jest to 10 tier, a to bitwa standardowa na mapie Prochorówka. 61% szans na wygraną. Widać, że po obu stronach są różne czołgi. Mają dobrego T50 Heavy, więc może być ciekawie, no ale tak jak mam trochę lepszy team. Gdybym jechał tu E3, to pojechałbym sobie skampić na prawą, a że jadę E4, to jadę sobie tutaj w lewą stronę. Mam wieżę, więc w miarę mogę sobie tutaj pokampić, no może nie, no ale powalczyć w zwarciu. Już pierwsze wyspocone czołgi. Arta też jest. Trochę wyprzedzam bieg wydaje mi się, że to jeszcze bitwa z patcha przed nerfieniem arty, bo zadziwiająco skutecznie tu arty strzelały. Już pierwsze koty za płoty, 1-0 dla nich. No a tutaj sobie postanowiłem pojechać strasznym czołgiem na góreczkę. Zobaczyć, co tam się dzieje. No jest T54, M103, o, no i właśnie arta. No i T50 Heavy się pojawił, Lorka już praktycznie wyparowała. No ale arta też się popisała, z T50, T54. Jest M103, który jeszcze mnie nie widzi. No i ładnie obrócił wieżę. 868, piękny strzał. I 7 zabija. Tutaj T30 zajechała, no dostała gongi i się cofnęła. No to sobie postanowiłem podjechać bliżej, wyżej na tą górkę. Zobacz, co tam się czai. Na pewno T57 Heavy jest. No jak to będzie, to się zaraz okaże.
Już coś mnie zobaczyło. IS 8 z boku za 0. A jest T50 Heavy. Oni arty ładnie biją. No i jeden wykończony. Tu jest 8, ten, który nam wcześniej strzelał. No ale zaraz już wyparowuje. M103. Jarzmo działa, nie ma szans, żeby przebiła. Trochę za szybko wyjechałem. Nie dostałem pamoraka niestety. Arta dobiła. Droga wolna. I zaraz 35 sekund przeładowania, masakra. Już nie mogę sobie tak wyjeżdżać, strzelać jak chcę. Tu się jeszcze bawią z T30. 6-2 dla nas. Ładna to sama pocisnęła. No a tu Arta robi swoje, pięknie. Tak, to już jest bitwa sprzed patcha, bo T92 jest na 8 tierze. Tu już nic nie ma, ale po drugiej stronie się skampiły czołgi. Tutaj wolę sobie pozostać, nie wyjeżdżać na otwarte pole, bo jednak E4 dalej tam i z czwartej czekają. No jeszcze arty są. No jest E4.
No i niestety pocisk przeleciał. No i 35 sekund czekania. O, czwórka jest groźniejszym celem jednak. 3, 2, 1. No jeszcze coś wcześniej go trafiło. Ale padł. To ważne. I czwarty też już padł. Zostaje MX, gdzieś tutaj się czai, A75. No i arty. Arta już jest. Jedna. No i jest AMX na dobicie. A75 go szybko ściąga. Można jechać dalej. Jest i arta. Już jej nie ma. Ale jest A75.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I też wyparował szybko. No i koniec bitwy, na koniec standardowo. Statystyki tu asa pancernego zdobyłem na tej bitwie 4400 damage'u po detekcji. Jako spotter robiłem w tej bitwie i 3900 własnego. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek.